Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Oto słowo Pańskie. Proszę usiąść.
Czcigodni bracia i wszystkie siostry zebrane tutaj, rzeczywiście, tak jak był łaskaw to słusznie powiedzieć ksiądz proboszcz na początku, nie ma czegoś takiego jak msza dla mężczyzn, czy msza dla kobiet, czy msza dla dzieci. Nie. Liturgia jest zaproszeniem dla wszystkich, zawsze. Chociaż wiadomo, że dedykujemy w jakiś tam szczególny sposób pewnym grupom słowo, które później jest kierowane. Natomiast jeżeli chodzi o ten tekst dzisiejszej Ewangelii, zacząłbym od tego może, co słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Drodzy wszyscy bracia i drogie kochane siostry. Otóż w Dziejach Apostolskich czytamy: my właśnie głosimy wam dobrą nowinę o obietnicy danej ojcom, że Bóg spełnił je wobec nas jako ich dzieci, wskrzesiwszy Jezusa. Dobra nowina o czym? O wskrzeszeniu Jezusa, o zmartwychwstaniu Jezusa. O tym wydarzeniu, które ciągle jeszcze przeżywamy, bo okres wielkanocny to jest po to, żeby móc mieć tę możliwość, ten czas wejścia w tajemnicę, która jest największą tajemnicą kosmosu i wszechświata, w tajemnicę zmartwychwstania. Bóg, który przyszedł na ziemię i stał się człowiekiem, pokonał śmierć. Jedyną osobą, która wróciła o własnych siłach z cmentarza, jest Jezus. Nie ma precedensu w historii wszechświata. Nie ma precedensu w historii całego rodzaju ludzkiego. Wiecie, nawet w różnego rodzaju mitach, legendach, bajkach, opowieściach, sagach nie ma takiego wydarzenia, żeby ktoś został zamordowany, a potem o własnych siłach powstał z martwych. Były przeróżne, są bogowie, bóstwa w różnych mitach, legendach, które się odradzają, na przykład Feniks z popiołów, tak? On się odradza, ale to jest odrodzenie. Natomiast takiego wydarzenia, w którym śmierć byłaby pokonana, nie ma.
To jest, można powiedzieć, coś tak niebywałego i wstrząsającego, że zobaczcie, kiedy przychodzi dzień zmartwychwstania, kiedy przychodzi ta niezwykła niedziela, która powinna być ogromną radością na samym początku, i niewiasty, i mężczyźni, oni są wstrząśnięci, są bardzo wstrząśnięci. Wydaje się mało tego, że oni tego nie przyjmują za bardzo do wiadomości, bo dwóch z nich ucieka, idą do Emaus. Inny, który gdzieś też poszedł, który nie był ze wspólnotą, a którego imię dzisiaj pada w Ewangelii, Tomasz, kiedy Jezus się ukazuje, nie wierzy, bo to jest wydarzenie wstrząsające. Zmartwychwstanie to znaczy, że my, bracia kochani i kochane siostry, ja przepraszam za ten język, wybaczcie mi to określenie, ale my jesteśmy w posiadaniu eliksiru życia. Tego, o czym ludzkość marzyła, żeby żyć wiecznie, żeby żyć w nieskończoność, żeby przestać się bać śmierci. I tym eliksirem, przepraszam za ten język, jest Jezus Chrystus. I zobaczcie, co mówi do nas Jezus Chrystus. Mówi tak: w domu Ojca mego jest wiele mieszkań. Czyli w domu Ojca. Domu. Domu. Ten cel Jezus nazywa domem. Dom to jest coś mojego, to jest coś osobistego. Dom to jest przestrzeń bezpieczna. To jest przestrzeń swoja. W domu są swoi. Są bliscy, kochani. I mówi, w tym domu jest wiele mieszkań. A po co jest wiele mieszkań? Dla kogo są te mieszkania? Dla ciebie, dla mnie, dla nas. Bóg przygotował te mieszkania, zanim ulepił Adama i Ewę. To każda i każdy z nas tu obecnych dzisiaj w tym kościele już wtedy miał przygotowywane w tym domu mieszkanie. To jest obietnica Jezusa, to nie jest nasz wymysł. Każdy i każda z nas, bez wyjątku, ma już swój adres w niebie.
I co Jezus mówi? Że idę go wam przygotować. Mówi to w 14 rozdziale, a więc jeszcze jest to przed śmiercią. To kiedy Jezus mówi, to mówi to w czasie ostatniej wieczerzy. Idę przygotować. W jaki sposób przygotowuje to mieszkanie? Poprzez to, czego dokonał. Poprzez to, że przyjął na siebie ten skandaliczny wyrok, że przyjął na siebie męczeństwo, że przyjął na siebie tortury, że przyjął na siebie śmierć. Nieśmiertelny umarł. Zdumiewające. Ale to zrobił po co? Po to, żeby kiedy będzie konał, żeby nie złorzeczyć, tak jak wszyscy. Żeby nie domagać się pomsty za niewinną krew, tylko żeby powiedzieć: Ojcze, przebacz im, bo oni nie wiedzą, co czynią. I to całe jego męczeństwo, śmierć jest walutą, którą Bóg zapłacił za wszystkie grzechy, grzeszki, podłości, świństwa, świństewka, słabości naszej natury, wybierane mniej lub bardziej świadomie, za każdy grzech. Ta zapłata. Po co? Po to, żebyśmy przestali się bać śmierci, rozumiecie? My nie mamy się bać śmierci. Chrześcijanin potrafi patrzeć śmierci w oczy z uśmiechem. Mamy prawo się obawiać. Mamy prawo nie chcieć jej. Ale nie wolno nam się jej lękać. Wiecie, ja już tę historię opowiadałem wam, przynajmniej mężczyznom tam w kościele pod czwórką, pamiętam, ale jeszcze raz ona mi przychodzi na myśl w tym momencie, pozwólcie, że ją powtórzę, bo to jest fakt historyczny. Kiedy pewnego razu w czasie II wojny światowej w jednym z dworków szlacheckich odbywało się wesele, zadenuncjonowano Polaków, że tam odbywa się coś nielegalnego, przyszło gestapo i walili pięściami, kolbami karabinów do drzwi. Kiedy otworzyła drzwi dworku pani domu, to Niemcy zaczęli wrzeszczeć, że powinniśmy was wszystkich rozstrzelać. I wtedy w środku wesela, nie w środku rekolekcji, kiedy jesteśmy wszyscy po spowiedzi, przygotowaliśmy się już na śmierć, w środku zabawy, przepraszam znowu za ten język, w środku imprezy, kobieta, patrząc śmierci w oczy, w lufy karabinów mówi: na śmierć jestem gotowa w każdej chwili. I kilka sekund później już nie żyła. Ja tak nieraz sobie myślałem, co trzeba mieć za duszę i serce, żeby się nie bać śmierci, żeby patrzeć jej prosto w oczy. To jest, wiecie, wielkość, to jest siła prawdziwa i to jest wzór.
Ale jeżeli, zobaczcie, czcigodni bracia i czcigodne siostry, jeżeli mamy w sobie żywego Jezusa, ten eliksir życia, jeżeli my wierzymy Jezusowi Chrystusowi, to my nie boimy się śmierci. I uwaga, stajemy się ludźmi niebezpiecznymi, bo jak ktoś nie boi się śmierci, jest niebezpieczny. Jest niebezpieczny dla świata, bo nie można cię niczym zaszantażować. Nie można cię niczym przygnieść, bo ty się nie boisz. Tylko ktoś, kto potrafi w taki sposób przeżywać to swoje życie, jest zdolny do tego, żeby zawsze wybierać prawdę, żeby się nie ugiąć pod szantażami tego świata. Ale to wszystko jest możliwe dzięki temu, który pokonał śmierć, Jezusowi Chrystusowi, który mówi, przekazuje nam, że prawdziwe życie to jest dopiero tam. Że tutaj jesteśmy tylko na etapie wybierania. Gdzie chcę spędzić wieczność i jak chcę spędzić wieczność. W Królestwie Niebieskim czy nie, z Bogiem czy nie. Natomiast prawdziwe życie jest dopiero tam. Bo tam już jest życie, które nie jest ograniczone ani czasem, którego tak nam brakuje, prawda? Ani przestrzenią. Tam jest życie, które nie jest poddane żadnym prawom tego świata. Nie ma barier, ograniczeń. Życie, w którym nie ma zmęczenia, w którym, panowie, nie musimy się bać, że będziemy nieskuteczni, że coś nam nie wyjdzie. Tam już nie ma żadnego lęku, ani przed drugim człowiekiem, ani przed własną słabością, ani przed okolicznościami tego świata. Wolność, pełna wolność i pełnia życia. I te zdumiewające słowa, których nie potrafię, to są słowa, które, wiecie, ja wam je polecam. Zostańcie sobie z tymi słowami, żeby z nimi pobyć na jakiejś kontemplacji, na jakimś zawieszeniu się na tych słowach. Kiedy Jezus mówi, że zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Żebyście byli tam, gdzie ja jestem. Bóg, dla którego nie istnieje żadne ograniczenie. Bóg, który jest wszechmocny. Bóg, którego nic nie dotyka.
W takim znaczeniu, że ktoś może mu zaszkodzić. Mówi do ciebie tak: będziesz tam, gdzie ja. Zobaczysz te przestrzenie, które widzę ja. Doświadczysz to, czego doświadczam ja. Będziesz żył takim życiem, jakim żyję ja. Zabiorę tam ciebie. Pomedytujcie sobie nad tymi słowami, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. I wiecie, my się czepiamy tego biednego Tomasza, zarzucając mu niewiarę, ale zauważcie, z jaką wnikliwością Tomasz słucha Jezusa. On go bardzo uważnie słucha. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? On nie rozumie jeszcze Jezusa, bo jeszcze jego umysł nie jest oświecony Duchem Świętym. Jeszcze musi przejść próbę wiary. Ale on uważnie słucha i zadaje to pytanie, które dla nas jest bardzo istotne, od którego odpowiedź dla nas jest bardzo istotna, bo Jezus, odpowiadając na pytanie o to, Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę, odpowiada, że do tego celu, do tego życia, do tej pełni życia, którego tutaj ledwie smakujemy delikatnie i to jeszcze nie potrafimy smakować tego życia. Ale że drogą jedyną, która prowadzi, jest Jezus Chrystus. Jest Jezus Chrystus. On jest prawdą. On jest drogą. I nie ma innej drogi do pełni życia, do zjednoczenia z Ojcem, do pełnego przebóstwienia naszego ja, w którym będziemy promieniować światłem, w którym będziemy tacy jak On. Nie ma innej drogi, tylko Jezus Chrystus. Jezus Chrystus, którego przyjmujemy na różnym poziomie, na różnych płaszczyznach, bo przyjmujemy Go jako w Jego Słowie, które do nas dociera i kiedy pozwalamy sobie na ten komfort, żeby słuchać tego, co Bóg mówi, ale przyjmujemy Go wtedy, kiedy w sakramencie, tym największym z sakramentów Eucharystii, przyjmujemy Go dosłownie w siebie. Ale też wtedy, o czym nie wolno nam zapominać, kiedy my Go naśladujemy. Bo my mamy Go naśladować, Jezusa Chrystusa. I to jest ta droga, po której my kroczymy. On w nas, On przed nami i On z nami.
I to jest droga do pełni życia, do oglądania tych wszechświatów, które widzi Bóg, a których my nie widzimy. Do tego wyjścia poza czas i przestrzeń, gdzie nie ma żadnych ograniczeń, bo Bóg temu nie podlega i my też mamy temu nie podlegać, bo w domu Ojca jest wiele mieszkań, które Bóg przygotował dla nas, dla ciebie, dla mnie, żebyśmy tam byli, pełnią życia się cieszyli i radowali. I pamiętajmy, że kiedy nasze oczy są utkwione w niebie, w tym celu naszej wędrówki, kiedy w naszych sercach jest tęsknota za niebem, za jednością z Jezusem, za tym przebóstwieniem, to wtedy my stajemy się inni. I naprawdę wtedy jesteśmy niebezpieczni dla tego świata. Dlatego nie dziwcie się, że kiedy zbliżacie się do Jezusa, to świat się buntuje i będzie się buntował. Będzie przeszkadzał w tym, żebyśmy czasami nie byli ciut bardziej święci, bo świat się boi i ma powody. Bo kiedy człowiek zbliża się do Jezusa, wchodzi na tę drogę, staje się taki jak On. To tyle, czym chciałem się dzisiaj z wami, bracia najdrożsi i siostry kochane, podzielić. Amen.